Na pewno ta konferencja jest wyjątkowa, dlatego że jakby nie patrzeć, druga edycja odbywa się właściwie troszeczkę więcej niż po pół roku od pierwszej, a mimo to uczestnicy dopisali, bo mamy ich więcej niż na pierwszej edycji, co niewątpliwie świadczy o sukcesie pierwszej.
Mamy jakby zróżnicowane wiekowo tutaj uczestników, jest dużo młodzieży, ale też są osoby już z większym doświadczeniem. I to jest też przykład taki, że możemy się razem spotykać, razem wymieniać doświadczenia i razem patrzeć w przyszłość.
Zacznę od tego, że bardzo mi zaimponowała oczywiście liczba uczestników, ale i też oczywiście wiek samych uczestników, ponieważ sama powiedziałam, jak tylko weszłam na salę i zobaczyłam tyle młodych osób wśród uczestników konferencji, że będziemy chyba musieli zrobić kolejny raport, jak wygląda średnia wieku pielęgniarek anestezjologicznych i pielęgniarzy anestezjologicznych, bo zdecydowanie są to młodzi ludzie, którzy widzą szansę rozwoju właśnie w tej dziedzinie.
Tutaj spotkali się entuzjaści, ludzie, którzy chcą coś zmienić. Jeśli uda nam się wypracować nawet w tych dyskusjach sposób, jak przekazać te wypracowane i wywodzące się z dyskusji wnioski do swoich ośrodków, to będzie duży sukces.
Szczerze powiem, że pierwszy raz uczestniczę w konferencji, w której dyskusja odbywa się bezpośrednio po każdym wystąpieniu i uważam, że jest to wspaniałe rozwiązanie z uwagi na to, że wszyscy są na bieżąco z określonym zagadnieniem, z określonym tematem i jednocześnie taka otwarta dyskusja i bardzo przez moderatorów promowana i uczestnicy są zachęcani, powoduje, że wszyscy mają możliwość zabrania głosu, podzielenia się swoim doświadczeniem i myślę, że między innymi po to się tu spotykamy, aby nie tylko dzielić się wiedzą i doświadczeniem eksperckim, ale również wiedzą i doświadczeniem profesjonalistów.
Wrażenia bardzo pozytywne. Myślę, że potrzebna konferencja w środowisku pielęgniarskim, w środowisku pielęgniarek anestezjologicznych. Bardzo duża frekwencja w trakcie wykładów, bardzo responsywne audytorium, zadające dużo pytań. Także wrażenia jak najbardziej pozytywne i polecam.
Wydaje mi się, że często oczekujemy jasnych procedur, konkretnych zadań, zaleceń, które będą sztywnie dopasowane do każdego przypadku klinicznego, podczas gdy pielęgniarstwo, wydaje mi się, jest bardzo otwartym zawodem i takim, który pozwala na bardzo szerokie podejście do pacjenta poprzez analizę tego, co się z pacjentem dzieje.
To, co jest taką wartością dodaną, to to, że możemy się wymienić właśnie doświadczeniem. To jest bardzo ważne, bardzo istotne, a na co dzień, w codziennej praktyce tego nam brakuje, bo wszyscy jesteśmy zagonieni, zabiegani i gdzieś tam tego czasu nie mamy na wymianę chociażby informacji wspólnych.
Chylę czoło ku organizatorom, firmie Evereth, za to, co zrobili. Jestem po drugim dniu tak naprawdę konferencji, uczestniczę w tej konferencji i jestem zachwycony tym poziomem wiedzy. Tak naprawdę zjechała się najlepsza ekipa, jeśli chodzi o pielęgniarstwo anestezjologiczne. I nie tylko, bo nie zjechały same pielęgniarki, są inne zawody.
Przede wszystkim zależy mi na tym, żeby otworzyć samorząd na jego członków, tak żeby każdy mógł się zaangażować i realnie wpływać na to, jaki jest wizerunek pielęgniarstwa i położnictwa w Polsce.
My przyjeżdżamy w zespole coraz większym, angażujemy się coraz bardziej. Także widzę też, że i zespół pielęgniarski, koleżanki są zainteresowane przygotowaniem i czynnym udziałem w konferencji. To jest bardzo ważne.